Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Warcrafta trzy. To jest trzecie podejście do tego odcinka. Jak mi teraz się zjebie, to, to się wkurwię. Się wkurwię naprawdę, a nie tak jak teraz. Eee, gramy na trudnym. Zmieniłem poziom na trudny, bo stwierdziłem, że to będzie o wiele fajniejszy, fajniejszy patrzeć na coś, że się troszkę męczę, a tutaj jak robiłem misję za pierwszym razem na normalnym, to jednostki z jednego krańca klikałem na drugi i przeszło. Bez żadnych problemów.
Korzenie Nordrasila wracają do życia. Niestety z ciemnym lasem jest gorzej. Boję się, że Legion mógł na stałe skazić te drzewa.
Twoi druidzi z pewnością coś wymyślą. Może Isera lub Alexstrasza.
Przepraszam, że ci przerywam, Shando Stormrage i tobie, Tyrande. Ta tutaj nalegała na spotkanie z wami.
Kim jesteś, dziewczyno? Jaka to pilna sprawa cię sprowadza?
Służę strażniczce Shadowsong, która poprzysięgła schwytać Illidana zdrajcę.
Illidana? Wyjaśnij to natychmiast.
Wybacz mi, Shando, ale twój brat wyrwał morzu ogromną armię i ukradł potężny demoniczny artefakt. Moja pani w tej chwili walczy z nim na tamtych wyspach i potrzebuje natychmiastowego wsparcia.
Wesprę ją więc. Osobiście poprowadzę moich strażników.
Nie, kochana. Druidzi i ja poradzimy.
To ja go uwolniłam. Odpowiedzialność spoczywa więc na mnie.
Popłyńmy więc razem. Jeśli ta dziewczyna mówi prawdę, to Maiev będzie potrzebowała każdej pary rąk.
Dobra! Nawet nie chce mi się tego trzeci raz czytać, więc jak ktoś chce, niech sobie przeczyta rozdział piąty i tak dalej. Zaczynamy!
Utrzymajcie pozycję. Jeśli bogini pozwoli, to Shando Stormrage przybędzie.
Lądowanie odbyło się bez problemów. Boję się jednak, że część naszych okrętów mogła trafić na okoliczne wysepki. Nie chcę pozostawiać żadnych żołnierzy bez pomocy, ale nie możemy na nich czekać.
Moje sowy zbadały sytuację. Wiem, gdzie stacjonują wojska Maiev. Odpierają właśnie atak wroga. Żeby do niej dołączyć, musimy przebyć dżunglę.
Może siły natury przyspieszą nasz powrót.
Dobra.
Śpieszmy się. Nie sądzę, aby wojska Maiev długo jeszcze wytrzymały.
Okej, szybciutko. Raz, kontrol jeden.
W tej krainie. Ziemia i ja.
Kontrol dwa.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy
Już, już.
Co
Robimy to ekspresem, bo im szybciej, tym lepiej dla nas.
Cóż to za
Po prostu.
Nie wiem, wydają się jednak w jakiś sposób znajome. Przeklęte nocne elfy. Jesteśmy na gali. Jesteśmy przyszłością.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Szybko, Majew.
No ładnie.
Sprawiedliwości stanie się.
Pierwsze ofiary w elfach.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Oczywiście. No, rzecz ustawienia, gówno nie ustawienia, dawać.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Musimy się śpieszyć.
Następny.
Marnujemy tutaj czas. Czas na...
Idziemy dalej oczywiście. Mm.
Tak się stanie. Aż Teru Danador.
Świetnie.
Retor Aman. Natychmiast. Na Elun.
Gdzie mam uderzyć? Natychmiast.
Bogini wzywa.
Okej, mamy wszystko.
Tam głosu Elun.
Idziemy tu. I przyda nam się kilka ogników do drzewa. Wydobywania drzewa.
Tak się stanie.
Okej. Tyrande masz
Teru Danador.
Czuwam.
księga oczywiście zręczności będzie dla ciebie.
Ktoś zagraża dzikiej puszczy.
Czy sen
Ale jeszcze dam Malfurionowi.
Za Kalindor.
Aż Retor Aman.
Chociaż może ta księga siła byłaby lepsza dla Tyrande. Nie wiem, zobaczymy.
Kalindora.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Winni będą cierpieć.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Zakończę to polowanie.
Na twój znak.
Czas na łowy. Marnujemy tutaj czas.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Sprawiedliwość.
Coś jest nie tak.
Dobra, świetnie.
Miałem rację. Utknęło tu kilka naszych Okrętów. W pobliżu powinni przebywać nasi sojusznicy z Ashenvale.
Sojusznicy?
Jak ich zobaczysz, to zrozumiesz.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czas na łowy.
Doskonale.
Koniec jest coraz bliższy. Musimy się śpieszyć.
Co grozi tej krainie?
W sumie tutaj możemy zrobić od razu sklep. On się nam potem przyda, bo żeby zrobić, mm,
Przytępił moje zmysły.
Anodora.
zrobić tych sojuszników, to potrzebować będziemy oczywiście
Droga. Anodora.
właśnie tego sklepu drzewców trudu.
Coś jest.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Musimy jak najszybciej dotrzeć do bazy strażniczki.
Za sprawiedliwość!
Już jakiś fokus.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ashalterada! Za sprawiedliwość! Za strażników! Za sprawiedliwość!
No nie, dostał za dużo.
Za Kalindor.
Marnujemy tutaj czas.
Wszystkie łuczniczki zostały zniszczone.
Budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Okej, kostur ocalenia może być.
Czas na łowy.
To może być przydatne.
Nie mogę czekać dłużej.
Czuwam.
Nadszedł
Teleportuję jednostkę do najbliższego e, holu, znaczy no, bazy głównej.
Jedno. Co grozi?
Więc coś takiego może być bardzo przydatne. Dobra, idźmy dalej. Tutaj będziemy mieli oczywiście magii.
Za Kalindor.
Królewski Strażnik, tak, jest.
Przytępił moje zmysły.
Natychmiast.
Ziemia i ja jedno.
Ops.
Anodora.
Czy sen przytępił?
Módl się o świt.
Ziemia i ja.
Czas na łowy.
Mm. Może strażniczkę byśmy poszli po posiłki od razu? Nie, dobra.
Czy sen przytępił moje zmysły?
Za mało złota.
Słucham głosu Eluny.
Natychmiast.
Co grozi tej krainie?
Złoto, złoto.
Coś jest.
Śmigamy dalej.
Aż te...
W międzyczasie atak tu.
Sprawiedliwości
Jestem gotowa.
Czas na łowy.
Krążę pośród cieni.
Marnujemy tutaj czas.
Czuwam. Niech będzie.
Gdzie wola bogini.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jestem gotowa. Wskaż drogę. Na twój znak. Czuwam.
Dobra.
Marnujemy tutaj czas.
O ci, bo wszyscy przeżyli. Poza tą. Poza tą.
Czas na łowy.
Przysięgłam do pełni zemsty.
Marnujemy tutaj czas.
Dobra. Yy, potrzebuję nocy.
Zakończę to polowanie.
I noc też otrzymamy.
Koniec.
Ziemia i ja to jedno.
Potrzebuję nocy po to, żeby zdobyć trochę yy, trochę do fontanny.
Marnujemy tutaj czas.
Po prostu many.
Zakończę to polowanie.
W fontannach nie mamy.
Wskaż drogę.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Co grozi tej krainie?
Natychmiast.
Coś jest nie tak.
Marnujemy tutaj czas.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Wojska Majew nie wytrzymają już zbyt długo.
No, może być problematycznie.
Oświetlą drogę bogini.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nadszedł czas. Czas na łowy.
Czy sen
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Ten atak jeszcze wytrzymamy.
Czas na łowy.
Co grozi?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale może być problem.
Tak się stanie.
Dlatego też jak najszybciej się udamy dalej.
Aż teru Tanador. Za Kalindorem. Aż teru Tanador.
Nawet zrobimy w ten sposób.
Marnujemy tutaj czas. Czas na łowy.
Przytępił zmysł.
Dobra, Malfek.
Żałośnie nędznicy.
Ash Retor Aman.
Ziemia i ja to jedno. Co grozi?
Przy okazji zniszczmy te namioty, może coś w nich będzie. To nie sprawdzałem ich w sumie.
Ziemia i ja to jedno.
Jestem gotowa.
Runa many.
Za Kalindor. Coś jest nie tak.
Czy ktoś zagraża dzikiej puszczy?
Czy sen przytępił moje zmysły? Coś jest nie tak.
Jestem gotowa.
Aż teru Tanador.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Nie mogę czekać dłużej.
Chwała Elune! Wiedziałam, że przybędziesz, Shando Stormrage.
Cieszę się, że zdążyliśmy na czas.
Kapłanka Tyrande. Dziwię się, że przybywasz tu osobiście. Chcesz się pozbyć wyrzutów sumienia?
Zrobiłam, co musiałam zrobić, Maiev. Nie masz prawa mnie osądzać.
Zabiłaś moje obserwatorki i uwolniłaś zdrajcę. Oto co zrobiłaś. To ciebie powinno się zamknąć w klatce.
Przestańcie obydwie! Niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Maiev, jak wygląda sytuacja?
Ten obszar jest już pozbawiony jakichkolwiek surowców. Jeśli chcemy powołać nowe wojska i zaatakować bazę Illidana, to musimy znaleźć jakąś kopalnię złota.
Do roboty więc.
Dobra.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Marnujemy tutaj czas.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ha. Rozpadli się od razu.
Musimy się śpieszyć.
Ziemia.
Mm, może sobie skoczmy od razu po tamte posiłki jeszcze, a ja tutaj zostaniesz jeszcze
Sprawiedliwości stanie się zadość.
chwileczkę.
Co grozi tej krainie? Za Kalindor. Tam to nasi zaginieni towarzysze, to górskie olbrzymy.
Na Elune. Od dawna nie widziałam żadnego z nich.
Jeszcze z tej strony atakują.
Nadejście Legionu obudziło z drzemki wielu naszych przyjaciół z dawnych czasów.
Ach.
Te potężne istoty z pewnością się nam przysłużą.
Musimy się śpieszyć.
Dobra.
Anora.
Idziemy do bazy i z bazy atakujemy.
Czy to inwazja?
Co grozi tej krainie? Coś jest.
Czas na łowy.
Ziemia i ja to jedno. Aszteru Danador.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Dobra, oczywiście zaatakujmy sobie najpierw drzewkami,
Przytępił moje zmysły.
które weźmiemy sobie stąd na przykład.
Ziemia i ja.
I teraz reszta armii.
Mamy tutaj czas.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bogini wzywa.
Wola bogini jest święta.
I to wystarczy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Oczywiście dalej nam plecy robią. Co za po prostu... Never lucky.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Winni będą cierpieć. Koniec jest coraz bliższy.
Ja pierdzielę, zniszczyli w zasadzie wszystkie te drzewca. Co za gówno. Dobra, trudno. Trzeba to jakoś przeżyć.
Musimy się śpieszyć. Za strażników.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Za sprawiedliwość. Czas na łowy. Winni będą cierpieć.
Wystarczy.
Zakończę to polowanie.
Wow.
Zginął nasz czempion.
Dobra.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Dobra, Malfurion, Tyrande, wróćcie się poproszę ładnie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Wyszło, no, trochę beznadziejnie.
Jakieś kłopoty?
Ale nie załamujemy się, musimy tutaj kontynuować jakoś.
Ja to jedno, co grozi tej krainie. Tak się stanie.
Damy radę. Teraz tylko ochronić to, poczekać na kopalnię i jakoś to wyjdzie.
Czy sen przytępił moje zmysły? Coś jest nie tak. Ziemia ja to jedno.
Dobra. Yy, Tyrande i Malfurion.
Czy sen przytępił moje zmysły?
Yy, Tyrande, rzuć słówkę.
Głosu Eluny.
Chcę wiedzieć, za ile będą nas atakować.
Ziemia i ja to jedno.
Chyba zdążymy.
Twój budynek jest gotowy.
Stary drzewiec z wojny.
Twój budynek jest gotowy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Coś jest nie tak.
Twój budynek jest gotowy.
Bogini wzywa.
Dobra. Mamy już flotę zakończoną, teraz złoto.
Za mało złota.
Co grozi tej krainie?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Jestem ręką sprawiedliwości.
Trzeba to jakoś tak fajnie porozdzielać.
Za mało złota.
Hmm. No nic, na razie musimy wydobyć złoto.
Ziemia i ja to jedno.
Ewentualnie moglibyśmy sprzedać jakieś takie rzeczy jak mikstura.
Za Kalindor.
Hmm.
Twój budynek
Zmarnowaliśmy zbyt dużo czasu. Im dłużej wstrzymujemy atak, tym potężniejszy staje się Illidan. Musimy uderzyć jak najszybciej, Shandor.
Jak najszybciej, ale rozsądnie, Majew, rozsądnie, nie możemy sobie tak po prostu się tam pierdzielić.
Co grozi tej
Marnujemy tutaj czas.
Przynajmniej nie na tym poziomie trudności. Dobra, ogarnijmy jakąś armię tak, żeby było dobrze. Majew.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Kontrol jeden.
Na twój znak. Natura wzywa? W imię lasu.
Kontrol dwa, dobrze liczę.
Ziemia i ja to jedno.
Jakieś kłopoty?
Jeszcze u was łowczyni.
Coś jest.
I chyba jest ok.
Natura wzywa?
Sprawdźmy.
Ziemia i ja to
Tak, wszystko się zgadza. Świetnie jest.
Stwórz więcej księżycowych studni. Twój budynek jest gotowy.
Oczywiście możemy się rzucić na drugą kopalnię, która jest tutaj. Ale to za chwilę. Chcę zrobić to, jak, jak już to po ataku. Tutaj zaraz nas ktoś zaatakuje. Czy to, czy to właśnie Illidan, czy to Wiedźma Morska.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Co grozi tej krainie?
Why not both?
Czas na łowy. Nadszedł czas. Zakończę to polowanie.
A, dobra. Czyli wy sobie idziecie teraz z powrotem.
Winni będą cierpieć.
Jest nie tak.
Serio? Serio?
Nie mogę czekać.
Co za gówno.
Twój budynek jest gotowy.
Ashal Teradas! Nadszedł czas.
Winni będą cierpieć.
Tyrande, co ty tu robisz? To nie jest twoja wojna.
Uwolnienie cię było błędem, Illidanie. Widzę to teraz jasno, stałeś się potworem.
Potworem? Uważasz mnie za potwora? Zawsze się o ciebie troszczyłem. Chciałem jedynie udowodnić swą potęgę i wartość.
Sama potęga nie zastąpi prawdziwej siły, Illidanie. Dlatego też przedłożyłam ponad ciebie twojego brata.
Dobra, no właśnie, dwóch atakuje naraz.
Koniec jest
Strasznie niefajne.
Czy to inwazja?
Dobra.
Zakończyć polowanie.
Ale teraz będziemy mieli trochę spokoju. Przynajmniej tyle.
Nie tak.
Dobra, yy, Malfurion, wiesz co?
Aż
Weź tutaj może wszystkich nas ulecz. Trochę więcej ogników. Yy, łuczniczki będziemy robić, będziemy robić hipogryfy, chyba to będzie najlepszy pomysł. Drewna na razie mamy, więc no, więc nie trzeba więcej. Ołtarzyk też będziemy mogli zrobić, ale zaraz najpierw wieżyczki. A no stać, to możemy też ołtarzyk od razu strzelić.
Za mało złota. Za mało złota. Za mało złota.
Tutaj sobie wykopiemy, nie wiem, ze dwa drzewka w tą stronę i będziemy mogli strzelać za drzew.
Co grozi tej krainie?
Czas na łowy.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Serio? Ale tak na serio? Ludzie! Pff, żałość. Żałość i smutek. I tyle.
Twój budynek jest gotowy.
Na stary obrońca, niech będzie. To też będziemy robić.
Twój budynek jest gotowy.
Za mało złota.
trzydzieści pięć jest. Ponawiamy próbę.
Ziemia i ja to jedno.
Słucham głosu Eluny.
Przydadzą się jakieś sopy zwiadowcze od łowczyń. Mamy tych łowczyń trochę, więc można by się pokusić o to.
Natura wzywa.
Czy sen?
I tutaj też.
Czy ktoś zagraża ci?
Zaatakowali nas przed chwilą bez jaj. Nie mogą nas zaatakować znowu tak w krótkim czasie.
Asteru Danador.
Dobra.
Coś jest nie tak. Andora.
Małe przejście idealne dla nas.
Budynek jest gotowy.
Ja.
O, oczywiście, że nas zaatakują.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Przecież to by było za, za proste, żebym sobie tutaj po prostu
Czy sen
Inwazja?
Bogini wzywa.
pożarł nam jednostkę, dziad jeden. Dobra, yy, dalej, dalej, dalej mamy co robić, co będziemy robić dalej. Tutaj możemy z fontanny albo dwie zrobić dalej.
Nadszedł czas.
Za Kalindor.
Dobra, i teraz wchodzimy tutaj wszystkim, oczyszczamy.
Andora.
Modernizacja zakończona.
Tak się stanie.
Oczyszczanie będzie dobrze.
Asteru Danador.
Dobra, ty wstawaj.
Pośpiesz się. Natura wzywa?
Ziemia i ja to jedno.
Nie mogę czekać dłużej.
Jest nie tak.
To wystarczy.
Twój budynek jest gotowy.
Te dwa drzewka więcej nie.
Zginął nasz czempion.
O, oczywiście, że Majów zginęła, bo robi zupełnie coś innego.
Coś jest.
Czuwam.
Muret tarczy zaklęć weź na razie ty.
Tor Ama.
Maję wskrzesimy w zupełnie nowym ołtarzu.
Grozi tej krainie.
Cześć!
Dobra, wy dwaj tu wyleczcie to. Udoskonalenia musimy zacząć robić. Póki mamy ten budynek. No, tak czy inaczej zakończymy sobie odcinek w tym miejscu. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. No i w następnym odcinku zniszczymy bazę Illidana i ruszymy do następnej misji. Także na razie.